Po reklamie.
Zbliża się dwudziesta trzecia. Najświeższe fakty w R M F F M przedstawia Michał Gardias.
Pożar jest już zlokalizowany, ale walka potrwa co najmniej do rana. Ponownie w faktach meldunek w Ząbkach, gdzie pali się kompleks mieszkalnych budynków. Posłuchajcie, co w tej akcji może być najtrudniejsze. Potrzeba ogromnych ilości wody. W faktach o dwudziestej trzeciej też sukces Igi Świątek na Wimbledonie. Potężny pożar na osiedlu Kopernika w podwarszawskich Ząbkach został zlokalizowany. Nie ma ryzyka, by ogień przeniósł się na sąsiednie obiekty, mówi młodszy kapitan Jan Sobków, rzecznik Straży Pożarnej z Wołomina. Dodał, że poważnie uszkodzone są trzy budynki tworzące literę U. Ogień strawił dachy, poddasza oraz część mieszkań na niższych kondygnacjach. Na miejscu jest nasz wóz satelitarny i nieustannie nasz dziennikarz Jakub Rybski. Witam cię, Jakubie.
Dobry wieczór, jestem.
Opisz, jak wygląda sytuacja w tym momencie.
Na miejsce co chwilę docierają kolejne jednostki policji, a także zastępy straży pożarnej. Przed chwilą funkcjonariusze przez megafon apelowali do, do osób, które przyszły w okolice płonącego budynku, aby nie gromadzili się w okolicach osiedla, ponieważ utrudniają pracę służbom. Z ogniem cały czas walczy ponad stu strażaków, dach bloku jest niemal doszczętnie spalony, a na ziemię spadają jego fragmenty. A tak moment wybuchu pożaru relacjonował pan Dariusz, mieszkaniec tego bloku.
Zaczęła kobieta krzyczeć z dworu, że pali się. A żona była w łazience i mówię, pali się. Ja mówię, jak pali? Nic nie było czuć. Dopiero wyszliśmy, a po drugiej stronie się zaczęły palić dwa, dwa mieszkania i szło dachem, górą dachem szło.
Władze miasta zorganizowały punkt pomocy w szkole podstawowej numer trzy przy ulicy Kościelnej. Mieszkańcy Ząbek pomagają poszkodowanym i dostarczają im niezbędne produkty, takie jak koce, poduszki czy świeżą pościel, a także wodę i jedzenie.
No ja mam taką sytuację, że jestem w stanie zamieszkać w odpowiednim miejscu. Także tutaj jeszcze w tej tragedii nie mam takiego ciśnienia, że nie mam gdzie. Mam gdzie i to mnie trzyma cały czas przy życiu.
Mówił mi pan Dariusz, niektórzy mieszkańcy bloku przy ulicy Powstańców stoją na ulicy, czasem w piżamach i ze łzami w oczach patrzą, jak ich mieszkania trawi ogień. Z podwarszawskich Ząbek Jakub Rybski.
Powtórzmy, z ogniem walczy już sześćdziesiąt zastępów Straży Pożarnej. Kolejne są w drodze.
Już rozpoczęły wejście do środka roty strażaków w celu likwidacji ukrytych zarzewi ognia i przede wszystkim poszukiwań ewentualnych osób, które mogą się w środku jeszcze znajdować. Bo tak jak wcześniej, tak i teraz nie jestem w stanie potwierdzić w stu procentach, czy mamy osoby poszkodowane.
Tak wyjaśnia młodszy kapitan Jan Sobków. Zaapelował do mieszkańców obserwujących akcję, by słuchali poleceń służb. W powietrzu unosi się gryzący dym. Trzykrotnie przekroczone są dopuszczalne normy pyłów zawieszonych. Ten dym może być szkodliwy również dla mieszkańców pobliskich dzielnic Warszawy, Rembertowa i Wawra.
Żeby opanować taki ogień, potrzeba monstrualnych ilości wody. Jestem przekonany, że potrzebne będą cysterny, przyznaje w R M F F M generał Ryszard Grosset, były zastępca komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej. Zwraca uwagę na to, jaki łatwopalny był obszar ogarnięty przez płomienie.
To były drugie kondygnacje dwupiętrowych mieszkań i to było właściwie wszystko w drewnie. Nagromadzenie materiałów palnych olbrzymie, bo tam była i więźba dachowa, i ścianki działowe drewniane i to, to wszystko sprzyjało rozprzestrzenianiu ognia. Cały budynek, cały dach budynku jest objęty ogniem, wobec tego potrzeba monstrualnych ilości wody. Wobec tego za chwileczkę będziemy mieli problem z siecią wodociągową, bo ona nam tutaj padnie.
Przyznaje w rozmowie z R M F F M generał Ryszard Grosset.
Wieczorne fakty R M F F M.
No i wracamy do sportowego wydarzenia ostatnich godzin. Iga Świątek, jak wiecie, zameldowała się w trzeciej rundzie Wimbledonu. Pokonała Amerykankę Katie McNally dwa do jednego w setach. No i teraz opis tego meczu oczami naszego londyńskiego korespondenta, Bogdana Frymorgena.
Zdarzały się błędy i odzywały się nerwy, ale w krytycznych momentach meczu Iga Świątek dyktowała rywalce tempo. Po pierwszym przegranym secie wygrała dwa kolejne doświadczeniem i wolą walki. Nic dziwnego, że polscy kibice są zachwyceni.
Pokazała charakter, doświadczenie i, i tą swoją siłę walki.
Te zagrania są przemyślane i te zawodniczki nie będą mieć łatwo z nią.
Komentatorzy chwalą polską tenisistkę za umiejętne gospodarowanie energią i dyscyplinę na korcie. Mecz z Amerykanką był trudny, ale awans do trzeciej rundy turnieju jest w pełni dla Świątek zasłużony.
No a w rundzie numer trzy rywalką Igi będzie kolejna Amerykanka i to taka, z którą nasza tenisistka ma na pieńku. To Danielle Collins, która na igrzyskach w Paryżu zarzuciła